Witajcie moi mili w osiemnastym już odcinku The Sims cztery Challenge sto dzieci, łapka w górę i oglądamy. Słuchajcie, zleciało to zleciało, już strasznie długo to nagrywam, dużo to się dzieje w tej serii i słuchajcie, na samym początku odpowiem na pytanie, bo jedna osoba zarzuciła mi grę na kodach, ponieważ jeżeli oglądacie poprzedni odcinek i wchodzicie do kolejnego, to nagle jest dużo kasy. No ja zawsze to powtarzam, że między odcinkami gram zazwyczaj dwa dni. No i jak wyślę moją Eli do pisania książek, do malowania obrazów, jeszcze dzieciaki czasem pomogą, sprzedam winogrona, to naprawdę można dużo kasy zarobić, tym bardziej, że ja mam cechę handlowiec kupioną. I zapisałam sobie tak, Eli namalowała jedno arcydzieło, które było warte ponad siedem tysięcy, więc jest to naprawdę dosyć sporo. Ponadto napisała dwie książki. Jedna to była Sprzedaj wydawcy, a przy drugiej wyświetliło mi się coś takiego. Wyślij egzemplarz książki do przeglądu literackiego i można wysłać taką książkę tylko jedną na tydzień. No i dostaje się wtedy więcej kasy codziennie, niż by się sprzedało wydawcy. Także tak to wygląda. No słuchajcie, mi za książki już chyba z tysiąc albo dwa tysiące dziennie simolonów wpływa, także to się na pewno bardzo opłaca. Tym bardziej ja mam jeszcze żaby tutaj na ostatnią chwilę, jakbym je sprzedała, to miała trzynaście tysięcy sześćset, ale na razie je zostawiam. No i dobra, zaczynamy. Słuchajcie, zaraz Wam powiem, kto ma urodziny. Wywaliłam stąd te rzeczy, tak, faktycznie było za dużo, ale zostawiłam na razie tą półeczkę i zrobiłam małe przemeblowanie w sypialni, słuchajcie, bo dużo osób mówiło, żebym zrobiła przemianę sypialni, ale szczerze mówiąc ja nie miałam zielonego pojęcia, jak ją zrobić, bo raz jest mała, a dwa muszę zrobić z tym łóżkiem, ponieważ to łóżko jest najlepsze, najdroższe, jakie można mieć. No i wiecie, mody, mody, może ściągnę łóżko z modów, tylko jedno, ale ja nie chcę grać na modach, bo chcę pokazać rozgrywkę bez modów, bez rzeczy pobranych, z tego względu, że chcę Wam pokazać, że naprawdę można zrobić fajne domy bez użycia właśnie takich elementów. No i taka jest ta sypialnia, zwykła po prostu. Do tego łóżka nie chciałam robić tak, wiecie, wszystkiego w takim starym stylu. Dodałam nowoczesne szafki. Myślę, że to fajnie wygląda. Chciałam tutaj wziąć jeden obrazek, ponieważ nie pasowało mi to okno, nie pasowały mi te firanki, które by tu były, więc zostawiłam jak jest, nie dawałam żadnej lampki, tylko dałam tutaj taką małą, e, mały świecznik e, i lustro z tej strony. Więc wygląda to tak. Dywan chciałam trochę powiększyć, ale szczerze mówiąc ten dywan mi teraz pasuje idealnie na wymiar tego pokoju, więc chyba to tak zostanie. E, no i dobra, zaczynamy rozgrywkę, ale zanim zaczniemy, jeszcze Wam pokażę. Turururu, Hania ma urodziny, dobrze, więc Hania nasza ma urodziny. Urodziny jeszcze mają nasze bliźniaczki, czyli Krzysiu ma szóstkę i szóstkę ma również Oliwia, no i Aleksandra też ma szóstkę, więc słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery osoby dzisiaj mają urodziny naraz, więc masakra, znaczy fajnie, prawda? Więc wyciągam już tutaj torty, otwórz, one tu były.
Było ich nawet sporo, bo były ze świeczkami, tak? I chyba były trzy, bo ja to wszystko przygotowałam. Ja wiem, ja to przygotowałam poza odcinkiem, że były takie trzy torciki fajne. Czy to nie wygląda super? Dobra, więc wszyscy teraz tutaj podejdą, ja zaczynam grę, bo tak, jestem cały czas na pauzie. Mała Ola sobie coś tam je. Dobra, podchodzić tu, proszę bardzo. Nara, nie można już spać. Bliźniaki też pobudka, zanim oni z dołu zejdą, to wiecie, też to będzie. No i Olu też kończ to wszystko i mamuńka. A mama poszła spać. No dobra, żaba rozmnożymy jeszcze. A, jest rozmnożona. Uwaga! Uwaga, łamaga. Kto będzie miał pierwszy? Może pierwsze urodzinki zrobimy naszej Oli. Dobra, Ola, wybierz sobie może torcik różowy. Okej, więc yy, zdmuchnij świeczki. Dawaj. Uwaga! Oluś! Gdzie są bliźniaki, za przeproszeniem? A, idą, dobra. Oleńka! O Jezu, jakie włosy! Ja to muszę szybko zmienić, ale tragedia, Boże jedyny, fu! Dobra, więc cechy to będzie wybitna wędkarka i y, romantyczka. Dobrze. Dobrze, to od razu to gdzieś odłożę, żeby oni mi tego nie ruszyli. Kolejne urodziny będą Krzysia. Niech sobie Krzysiu zdmuchnie świeczki w niebieskie. No i oczywiście Oliwcia też niech zdmuchnie sobie świeczki bielutkie. Dobra, bliźniaki. Ej, ej! Eli, nie idź spać, podejdź tu, impreza jest, mała też tu ma przyjść. Kto zdmuchnął teraz? Wow, oni naraz tak zrobili fajne urodziny. Dobra, oni się za bardzo nie zmienili. Okej, Oliwia zmieniła grupę wiekową, to tutaj musimy wybrać. I będzie ona miłośniczką muzyki. I jeszcze czekam na Krzycha. Krzysiu, dobrze. I Krzysiu to będzie gdzieś na dół, lecimy. Schludny. Dobrze, super. Może jeszcze wiecie co zrobię? Dodam te świeczki do wszystkich tortów, bo wtedy nikt nie ruszy tego ciasta. Słuchajcie, ja chciałam iść do lustra przebrać wszystkich ludków, ale nie, bo przecież jeszcze nie mamy córeczki naszej. Haniulki postarzonej. Leć, leć. A płacze akurat, to już nie trzeba tego robić. Uwaga, łamaga. Pokażcie ją. Jest, blondyna! Wow, jak ja się cieszę, jak są blondyneczki u nas maleńkie, mały geniusz i tu będzie bura rura, zapaleniec. Okej, także idę do lustra, już przebieram wszystko. Dobrze, moi drodzy, więc zerknijcie na malutką Haniulkę. Patrzcie, jaka piękna dziewczynka. Chodź, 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 spójrzcie do nas, zobaczcie. Piękne usta, takie pełne, oczka też śliczne, super. Bardzo ładnie. To jest strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, na imprezę i do pływania. A teraz lukniemy na Aleksandrę. Zobaczcie. Ona była myszką Miki, więc stwierdziłam, że musi mieć te różki i zrobiłam jej taką fryzurkę. To jest jej strój codzienny. Patrzcie, jaka jest w ogóle chuda. To jest chyba po mamusi, bo mama tak na początku przed ciążą wyglądała. Skorzystałam z tej nowej kurtałki, która wyszła w dodatku Kuchnia na wypasie. Bardzo mi się to podoba.
To będzie strój oficjalny, sportowy, do snu, na imprezę i do pływania. Tutaj widać jej superową figurę, naprawdę. Tylko pozazdrościć. Moi drodzy, moje bliźniaczki ukochane zostały wyprowadzone, więc zostały w domu same baby tak naprawdę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery osoby w rodzinie. Także myślę, że wybierzemy się na ten masaż płodności, bo on ostatnio podziałał i miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj na jakieś bliźniaczki. Fajnie było trojaczki, bo nigdy ich nie miałam. Tutaj proszę bardzo, Aleksandra odrabia lekcje, Zuzia też i wysłałam również Hanię do odrabiania lekcji. A mamunia poszła spać, bo jest zmęczona i niedługo będzie rodziła i wydaje mi się, że chyba to będzie jutro rano, także zobaczymy. Dajmy się jej wyspać, a tymczasem niech dziewczyny sobie odrobią lekcje. Dziewczyny odrobiły lekcje, Eli wstała, lecz szybko do łazienki. Wysłałam Olę do grania, ponieważ ona musi zdobyć jakieś tam umiejętności, więc stwierdziłam, że na grze jest najlepiej, bo wtedy akurat zabawa rośnie. Jeszcze jedna jej została, ale jest skupiona, to szybciutko leci. No i Hanulka została wysłana do basenu, żeby też podbiła sobie umiejętności, a Zuzka idzie chyba spać. No tak, jest nie swoja. Wszystkie lekcje mają odrobione, taka u nas to pora w domu, że kurde, o dwudziestej drugiej czterdzieści osiem się wstaje, ale co tam, co tam. Eli jest głodna, więc zaraz zobaczymy, co my mamy w tej lodówce, bo ja szczerze mówiąc nie pamiętam, czy uuu, jest dużo. Weź sobie kurczak krótko smażony. Może to będzie zdrowe akurat podczas twojej diety ciążowej. A przy okazji możesz sobie włączyć, nie wiem, kanał kulinarny. Ja tak zawsze mówię, żeby leciała jakaś umiejętność. A jak się kulinarny ogląda, to zawsze spoczko. Podoba Wam się Mikula? Bo dla mnie fajnie wygląda. Aleksandra, Mikusia. Musiałam jej zrobić te różki. <laughs> Eli zajada, proszę bardzo, jak pięknie. Maleńka Hanulka już właśnie zdobyła drugą umiejętność, właśnie motorycznych, spływania, to super i idzie sobie zjeść, pogada sobie z mamusią, z Eli, bo w sumie Eli chyba też trochę towarzystwa brakuje z tego, co widziałam, żeby napełnić ładnie zielone paseczki, no to super, tutaj program kulinarny też niech w międzyczasie ogląda, bo widzicie, kurczę, już jest bardzo, bardzo duży pasek, także fajnie. Pogadaj z córką, o super. Ola gra. Hania i Eli bardzo się teraz przyjaźnią, jak słodko. Pogadajcie sobie, niech jej zapełni się do końca ten paseczek zielony. Patrzcie, jak tam dziewczyny gadają. Aleksandra już sobie dokończyła wszystko, więc pójdzie spać na górę. Myślę, że do tego pokoju. Super. No tak. Ale wszystko udało się ładnie wypełnić, to świetnie. Eli, Eli, gdzie ty poleciałaś do łazienki znowu? A, bo zaraz się zbliża termin porodu. A maleńka Hanulka co robi? Idzie spać. Dobrze, no to Eli, <laughs> widzicie. Jedyna matka o tej porze będzie to coś robić, ale chyba wyślę ją do ogródka, wydaje mi się, bo e, powiem Wam, że tak naprawdę, no właśnie tutaj trzeba się nim zająć. Widzę, tutaj można chyba coś zebrać. A i to Hanią klikam, przepraszam. No, no, można tutaj to porobić, także ona sobie to porobi, jak dziewczyny będą spać i widzimy się rano. Proszę bardzo, siódma rano, dziewczyny zaraz będą szły do szkoły. Tutaj ładne rodzinne śniadanko.
O, co tu się dzieje? Eli, miałaś coś zjeść. Weź, zjedz sobie coś na szybko, otwórz. A, jakieś zepsute jedzenie, trzeba coś wywalić. Coś się skończyło. Gdzie nasz śmietnior magiczny jest. E, polecam ci zjeść, nie wiem, może jakiś jogurcik, zjeść coś na szybko. No dokładnie, jogurt weź sobie. Co się dzieje z naszą Hanulką, że jeszcze nie zeszło na dół? Kurczę, a dobra, tobie się nie chce w sumie jeść, e, ale chce ci się siku. No to możesz już wstawać, bo i tak zaraz będziecie szły do szkoły dziewczyny. To sobie pogadajcie, bo widzę, że u Zuzi jest troszeczkę towarzystwa mniej. To gadaj, gadaj z nimi i zaraz będziecie leciały do szkoły. Wszystko ładnie podrabiane, lekcje podrabiane jak zwykle. Aha, no i słuchajcie, Eli zebrała właśnie te winogrona, także je sprzedam na waszych oczach. tysiąc czterysta pięćdziesiąt, więc jest tego dosyć sporo. dziesięć bananów również mam. Ojej, nie mogę tego sprzedać. dziewięćdziesiąt, także słuchajcie. Kasa też się zgadza, rozmnożymy sobie żabulkę. No i dziewczyny, lećcie teraz ładnie do szkoły, proszę bardzo, tutaj szybciutko, wszyscy idą. Trzeba się jeszcze uczyć pilnie, nie obijać się. Mama, zostaw te żarcie, kurde, czemu to sprzątasz, kochana, nie musisz, ja zrobię to z przyjemnością za ciebie. Skorzystaj i weź sobie ładnie prysznic, weź prysznic. Gdzie ty to stawiasz? Ta, idzie, kurde, patrzcie jak ona szczy. Ze śmieciami w ręku, no pozdro. Po prostu pozdrawiam ciebie. I co, i ręce będziesz myła z tymi naczyniami też? No ja w to nie wierzę, jedną rękę myję. <laughs> Co ci simowie? Eli! I pod prysznic idziesz? No ja nie wierzę. Aha, dobra, już tu postawiłaś to. Super, a byłaś pod tym prysznicem? Nie byłaś. Weź ten prysznic. Kurde, co za tłumok. No i powiem wam tak, zaraz pewnie będzie ten poród. A Eli co poszła? Grać w grę. Nie potrzebujesz tego robić, ale kurczę, nawet żaden facet nie idzie. Ej, to jest nasza córeczka? Pokażcie, pokażcie, czy to nasza córka. No, Wika, i z nią pogadaj. Dowcip z cyklu puk puk. Dobra, dawaj jakieś dowcipy. Chciałam tu zobaczyć, może jakiegoś faceta wyrwać w międzyczasie, choć mamy na oku jednego kolesia, żubra chyba, czy coś takiego, bo on chyba jeszcze nie jest ojcem, a zaraz będzie ten poród. Ja to jestem przekonana o tym, słuchajcie, dziecko za um, znaki zapytania, więc na pewno będzie niedługo. Szukamy tu jakichś facetów, ale nikt tu nie idzie nowy, tu je idzie, o, landgrabowy, tak, tak, dokładnie. Także ja się będę w międzyczasie rozglądać, a niech Eli sobie ze swoją córką pogada, bo widzę, że tutaj... A nie, dobre nawet relacje, ale pogadaj sobie z córeczką, bo w sumie dawno jej nie widziałaś. Ej, patrz jak to jeszcze przyszedł Jerzyk! Popraw, popraw mu humor. Do Jerzyka też zagadaj, widzicie? Co tu się dzieje? Oni się kręcą wokół naszego domu. No i dwa tysiące czterysta czterdzieści dwa simolony przyszły za książki, więc jest to naprawdę bardzo fajna suma. Eli weszła do domu grać w grę. Nie kazałam ci tego robić, ale ja zaraz zobaczę te relacje z tymi facetami, bo tu powinno być coś takiego, kurde.
E, żubr. Szukamy żubra, tak? Bo on był tutaj w kolejce. Szymon? Ząb. Tak, to ząbek. No właśnie. Więc weź go tutaj, zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Może przyjdzie i może od razu jakoś tam się z nim później wybierzemy do tego spa, na te masaże, coś tam, żeby tak wiecie, od razu, od razu zajść w tą ciążę, bo pytać się też, ile zostało dni do kolejnej grupy wiekowej. Czekajcie, gdzie to jest tutaj. Zostało dni osiem, także ja to chcę, wiecie, ukrócić i od razu, od razu... A, przyszedł już. Mhm. I od razu chcę zajść w ciążę. Dobra, to weź, idź tutaj do niego, poznaj go, a zaproś do środka. I romantyczne tam, wiesz, całej dłunie i tak dalej. Dobra, Eli sobie poflirtowała z tym kolesiem, ale nadal jeszcze nie ma porodu. Ja nie wiem, o co chodzi, może zjedz sobie coś na szybko. Um, otwórz, tu na pewno coś jest do żarełka. Eee, weź porcję, no właśnie. Facet przyszedł pograć w gry i tu się coś popsuło, prysznic, prysznic, ale ja go zamieniam, mamy kasę. Właśnie o to chodzi, żeby mieć kasę na takie nagłe wypadki. I ja kupiłam tą cechę, jakieś tam, że się mniejsze rachunki płaci, ale rachunków jeszcze nie ma do zapłacenia. Jestem ciekawa, czy to faktycznie będzie mniej. A ten o kosmitach myśli, co za typ, co za gnom. Rozmnożymy żaby. No i kurde, zaraz to powinno być. Jeszcze dzieciaki wrócą ze szkoły, a nie ma porodu, no smutek. No i co, dzieciarnia wróciła ze szkoły, porodu nie ma. Co za mina, Hania! Patrzcie na to. O Boże, <laughs> rozwaliło mnie to. Okej, ja sprawdzę, jak tam ze szkołą. Dobrze. Aleksandra piątkowa, Zuzia szóstkowa i Hania czwórkowa. To urodziny dla Zuzy może zrobimy od razu. Jak Eli jeszcze, słuchajcie, nie rodzi, no to czemu nie? Otwórz i tutaj jedno postawimy. No i Zuzanka. Zuzanka, dobrze mówię? Dokładnie. Zuzia zdmuchnie sobie świeczki. Wypowiedz życzenie. Wszyscy proszę tu podejść ładnie. I zaczynamy urodzinki. Same baby w tym domu. Fajnie było, jakby się chłop jakiś urodził. Hania, podejdź tu. Zuzanka nasza ma urodziny. Uwaga! <laughs> Jej! Ale fajnie. No, Jezu, co to za kapelusz, co to za stroje w ogóle? Ludzie, co wy mówicie? Okej, wybierz aspirację, będzie to nie, pokrewna dusza, a następnie niezdarna. Idę ją jeszcze przebiorę przy okazji. Dobra, ludziska, nie zdążyłam jeszcze przebrać naszej Zuzki, ale poród się zaczął i lecimy do szpitala. Uwaga, dziewczynka, kurde, znowu, ale fajnie, dobra. E, pisaliście Natalia. Wiem, że ja patrzę tutaj, dużo łapek było pod tym komentarzem, więc Natalię bierzemy. No i moi drodzy, Eli dotarła do domu. No i lecimy sobie z ząbkiem do spa. Zobaczymy, zrobimy masaż i później tam wiecie, o co biega, bara, bara, postaraj się dziecko w saunie. Why not?
Także lecimy. Dobra, są tutaj na miejscu. Eli, od razu lecisz na masaż. Mam nadzieję, że ten facet nam nie ucieknie. Jest tu ktoś przy masażu? Jest, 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 superowo. Także poprosimy o masaż, poddaj się masażowi i to będzie, gdzie to jest masaż na płodność? Jest, masaż wzmagający płodność. Dobra, leć, biegnij, biegnij, biegnij. Superowo, facet nasz, musimy go pilnować. Zaraz go przyczaję, gdzie on jest, może gdzieś na dole się znajduje. No, jest tutaj. Czekaj na nas, czekaj. Eli, masażyk, proszę bardzo. No biegnij, kurde, jakiś typ tu stoi, tak? Ćwir dorosły, ty, ćwira możemy jeszcze wyrwać, bo jeszcze on nie jest ojcem. Czarny. Tamten jest łysy, ciekawe jakie dzieci po nim będą. Dobra, leć. Szybciutko na masaż. Okej, także masaż się udał, facet nam gdzieś wycie... uciekł. Kto tutaj jest? Kurde, Caliente nam zajęła. No nie, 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 to musimy z nim szybko podróżować do naszego domu, to chyba będzie najlepsza opcja, także klikam na telefon i podróżuj z... Gdzie jest ten typ? Gdzie jest ten typ? Ząbek, ząbek, ząbek. Jest, dobra, lecimy do domu. Okej, okej, jest facet, proszę bardzo, tam dziewczyny coś świrują, świru, świru. E, szybciutko. E, nie, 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 nie. Musisz z nim tutaj go zaprosić do środka chyba, tak? Zaproś na noc. A niech będzie, niech będzie i tak. Ciekawe, czy się zgodzi. E, jeśli się zgodzi, no to zaraz tu będziemy, wiecie, różne świrki, nie świrki, świrki, grzybki, muchomorki. Jest Barbara. Nie, ja chcę ten. Nie chcę takich rzeczy, nie chcę Barbara, chcę się postarać o dziecko, typie. Usiądź razem, chodźcie tam. Idźcie do łóżka, ja was tutaj już przypilnuję, żeby wszystko dobrze się zadziało. A co on? Jest pobudzony? No to dobrze, ma się dobrze postarać, żeby, wiecie, tu trojaczki najlepiej były. Dziki! Eee, gdzie ty wy wchodzicie, dzieciaki? Nie wolno tak. Postaraj się o dziecko. Proszę bardzo, zaczynamy robotę. Dziewczyny się przytulają. Proszę mi tutaj lekcje zacząć odrabiać, a nie jakieś gówniaki. Proszę bardzo, do odrabiania lekcji wszyscy tu ci sprzedamy to, bo to ci nie jest potrzebne. A co wy tam siedzicie jeszcze? Odrabiaj lekcje, odrabiaj lekcje. Mała śpi. A ty się już wyspałaś, także też możesz odrabiać lekcje potem. Potem wszystko będziesz jeść na początku lekcji. Mama tutaj się stara z tym o dziecko, czy nie stara? No czemu rozmawiacie? Tak nie miało być. Kurde, postaraj się o dziecko, proszę bardzo. Ludzie, ten masaż płodności ile jeszcze? jedenaście godzin, no to fajnie, fajnie. A wy tu się musicie pytać, serio? Nie możecie tam się na łóżku zapytać. Patrzcie w ogóle, jakie muzeum, kurde, ale pompa. To mi się nie zmieści na tej ścianie, ja będę musiała wykminić coś innego. Ale dobra, wyłączyć ten telewizor. Nikt tu nie siedzi. Dziewczyny, gdzie wy odrabiacie lekcje? Tutaj! Ja uwielbiam, jak one tu odrabiają lekcje, ale super, tylko jeszcze nie zdążyłam, słuchajcie, Zuzi przebrać. Ale przebiorę ją zaraz, tylko tam wiecie, matka jest ważniejsza w tym momencie. Ładna ta sypialnia nawet jest. Choć ona jest taka trochę pusta, jak sobie zobaczycie. Na przykład z tej strony już wam pokazuję, o. No to tutaj, no widzicie, na razie nic tu nie, nie zrobiłam, bo i tak z tej strony nie gramy, ale tak o. Tu fajnie wygląda. Nawet, no nie? Nawet, nawet. Jak z tym łóżkiem to dobrze to wszystko współgra, bo nie chciałam takich starych tych szafek. Dobra, matka, szybko się streszczaj.
Dawaj, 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 bo ja czekam na ciebie, no człowieku. Żaby może rozmnożę przy okazji, no. Przynajmniej mi to umili czas. Już, już? Ta, ty chcesz później spać. Nie ma bata. Już można? Zrób test ciążowy. Szybko, szybko. Dziewczyny odrabiają lekcję. Bardzo ładnie. Mała też odrabia u siebie w pokoju. Super. Ty, ziomek! Bardzo szczęśliwa. No ja się cieszę, ale wiesz, co biega. Test ciążowy i te sprawy. Bumba la bumba, bumba la bumba. Jak to będzie wyglądało? Błagam. No nie ma fajerwerków. Jest! Jest w ciąży! Uhuhuhu. Dobra, moi drodzy, ja w tymczasem kończę odcinek. Niech ona mu to powie, wszystko tak, tak. W następnym odcinku już zobaczycie przebraną Zuzię. Zaplanuję fajne atrakcje, także mam nadzieję, że się podobały. Jeżeli tak, to kciuk w górę. Poczwórne urodziny jednego dnia. To tylko takie rzeczy w Simsach. Dziękuję za oglądanie, buziaczki. Pa, pa!